Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na kanale Prestiż Świadomości. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat zielonej herbaty. Taki nietypowy, lekki temat, ale jednak istotny, ważny i no dlatego zdecydowaliśmy, że porozmawiamy sobie właśnie o zielonej herbacie, bo też sami jesteśmy pasjonatami tej herbaty. Wszystkim wiadomo, że zielona herbata pochodzi z Chin, ma właściwości lecznicze oraz bogaty smak i aromat, ale jednak w Polsce wciąż niedoceniona, wciąż mało popularna. Chociaż na szczęście się to zmienia, ale jednak my Polacy raczej pijemy herbatę czarną, no i oczywiście kawę. Rzadko herbata zielona gości na naszych stołach. Ja sama przyznaję, że piję herbatę zieloną od niedawna. Zdecydowanie weszła do mojego stałego menu po tym, jak przestałam pić kawę. Mówiąc o piciu herbaty zielonej, oczywiście najcenniejszy jest napar z herbaty liściastej, ale też i sposób parzenia, jakość wody ma istotne znaczenie. Ale o tym myślę, Paweł, że opowiesz więcej ty, bo można cię nazwać wielkim smakoszem i ekspertem od zielonej herbaty.
Tak, dziękuję tutaj za zapowiedź. Tak. Rzeczywiście bardzo lubię konsumować zieloną herbatę, ale też zdarza się i białą, i tak zwaną czarną, czy czerwoną. Ale tutaj bym przeszedł do momentu, w którym trzeba zaznaczyć, że często jest mylone picie herbaty z naparami ziołowymi, a to są dwie odrębne rzeczy, bo w Polsce się utarło w nazewnictwie, że piję herbatkę, a to z herbatą nie ma nic wspólnego, tylko z różnego rodzaju naparami ziołowymi. I tutaj jest szerokie spektrum ziół, które można i nawet należy stosować, bo wtedy to pozwala...
No ale jednak my tutaj chcemy porozmawiać o zielonej herbacie, więc dlaczego warto pić tą zieloną herbatę?
Mhm.
Dlaczego ty pijesz codziennie tą zieloną herbatę? Dlaczego to jest ważne dla ciebie?
Tu się podzielimy tymi informacjami ze słuchaczami. Może ktoś skorzysta, może ktoś na nowo zwróci uwagę na znaną wszystkim <laughs> zieloną herbatę ze względów technicznych, bo bardzo służy mojemu organizmowi, technologii, jakim jest ciało.
Czyli w celach zdrowotnych.
Oczywiście przede wszystkim piję ją dla smaku, ale jednocześnie daje to efekty zdrowotne, na które większości osób zależy. Zatem pijąc herbatę zieloną, Można nie tylko dostarczyć sobie ciekawych wrażeń, czyli informacji smakowych, zapachowych, doznaniowych, ale też mieć praktyczne efekty zdrowotne, czyli konsekwencje dla naszego ciała i organizmu.
Tak. Tak, bo ogólnie wiadomo, że herbata ś- y, zielona wspomaga na przykład układ sercowo-naczyniowy, czyli wypicie dwóch, trzech filiżanek tej jakościowej herbaty pomaga zmniejszyć na przykład ryzyko wystąpienia nadciśnienia czy, czy zawału serca.
I tu można by długo wymieniać efekty prozdrowotne wynikające z picia zielonej herbaty.
Z regularnego picia właśnie herbaty, bo i działa przeciwmiażdżycowo, i wspomaga metabolizm wątroby, i oczyszcza organizm z toksyn, obniża też poziom cukru i redukuje tkankę tłuszczową w ciele, działa też przeciwzapalnie, antybakteryjnie, więc ma mnóstwo naprawdę wspaniałych właściwości. Już nie wspomnę o tym, że herbata działa antyoksydacyjnie, wymiatając wolne rodniki z orga- z organizmu, które są odpowiedzialne za proces starzenia się, czyli można rzec, że działa odmładzająco, przynajmniej wspiera ten proces. Można tutaj spojrzeć na Azjatów, dla których zielona herbata no, jest częścią ich życia, ich kultury, ich jestestwa, no to można zobaczyć, jak oni wyglądają. No, kobiety Azjatki wyglądają o dziesięć dwadzieścia lat młodziej niż, niż na swój wiek, niż tyle, ile lat mają, więc tutaj no, myślę, że efekty właśnie picia zielonej herbaty są naprawdę wspaniałe, wręcz spektakularne. A jednak dlaczego my o tym mówimy? Bo my sami nie pijemy kawy, ani ty, ani ja nie, nie spożywamy kawy, ale właśnie pijemy tą herbatę zieloną codziennie i, i lubimy ten smaczek, czyli szukać takich smaków tej zielonej herbaty, bo wiadomo, że też dany smak nam się nudzi, więc czy, czy to herbata jaśminowa, czy z dodatkiem pomarańczy. No, ty jesteś takim smakoszem, lubisz nowe smaki, nowe jakości herbaty, ale to, co jest ważne, to też sposób przygotowania tej herbaty i jakość wody, bo o tym też często wspominamy, że jakość wody jest podstawą do, do wszystkiego, do, dla naszego ciała, że powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę, jaką wodę pijemy, czyli właśnie, że ta woda ma być ekstremalnie czysta. Więc napar, napar takiej herbaty na takiej czystej wodzie no ma całkiem inny smak i zapach i też właśnie te właściwości prozdrowotne dla naszego ciała.
Dokładnie, ma wtedy wyjątkową jakość i wtedy mogą uwydatnić się walory smakowe i zdrowotne, bo herbata powinna być odpowiednio przygotowana. Tu, żeby nie wchodzić w jakieś arkany tradycyjnego parzenia, chodzi o to, żeby jej nie wy- przygotowywać w zbyt wysokich temperaturach, bo wtedy tracimy na jakości smaku i prozdrowotnych właściwościach. No i wchodzą tutaj różne garbniki i elementy, które mogą nas zniechęcić do tego naparu, a nie powinno tak być. Ja preferuję herbaty czysto smakowe, bez dodatków owocowych czy nawet naturalnych aromatów. Doświadczyłem tych smaków mnóstwo. Lubię zmieniać te bukiety. I tak jak mówiłaś, w porównaniu z kawą jest naprawdę niemalże bezkres możliwości smakowych, czyli też informacyjnych. Więc tutaj nie ma miejsca na nudę smakową, informacyjną.
Tak, ale zdecydowanie y, używamy herbaty tylko liściastej, bardzo dobrej jakości. Do tego czysta woda. E, Podobno, nie wiem jak u ciebie, ale ym, podobno najlepsze właściwości ma drugie parzenie, czyli parzymy tą herbatę nie tylko raz, ale i kilka razy i te drugie parzenie ma najlepsze takie walory smakowe. Ale to, co jest ważne, to używamy naczyń szklanych, czyli mm, y, wodę gotujemy w szklanym czajniku y, i też ten zaparzacz, y, gdzie, wsy- gdzie wsypujemy zieloną herbatę, no to często ym, można kupić takie metalowe, ale my właśnie celowo wybraliśmy tylko szklane zaparzacze, żeby nie było żadnego metalu, czyli same szkło i czysta woda i wysokiej jakości herbata i to daje ten, ten napar, y, efekt, ten napar tej herbaty jest y, zachwycający, jest przepyszny.
Efekt. To daje właśnie efekt smakowy i prozdrowotny, bo nie dodajemy żadnych domieszek z urządzeń czy naczyń potrzebnych do jej przygotowania, bo każda ceramika czy metalowy czajniczek, on też ma wpływ na smak przyrządzonej herbaty. I to jest bezwzględnie ważne, bo ja chcę pić herbatę, czyli H dwa O plus herbata. I wtedy można naprawdę bardzo miło spędzić czas przy takiej niepozornej, ale bardzo miłej dla organizmu i dla jego zdrowia chwili, spożywając właśnie tą herbatę. I, i co się dzieje jeszcze podczas picia herbaty, podczas oczywistych wpływów prozdrowotnych dla naszego organizmu? W takim momencie, gdy nas w ogóle interesuje temat bukietów smakowych, zapachowych, związanych z herbatą, taką czy inną, to już są preferencje, warto potestować, popróbować, zachęcam. Można poćwiczyć własną uważność.
Mhm.
Jak się czujemy, pijąc tą herbatę, czy już ledwo niektórzy siądą do herbaty, a już są gdzieś myślami, już robią coś innego i na podstawie takiej prostej czynności można <laughs> wiele zauważyć o tym zapleczu informacyjnym, który cały czas u większości istot tam nadaje.
Ale, ale też zwróć uwagę, że herbaty zielonej nie można pić w biegu. To nie tak jak y, ludzie, wiesz, robią e, na przykład kawę i w biegu ją piją. No, przy herbacie zielonej no nie da rady jej pić w biegu. Ją trzeba właśnie przygotować, zaparzyć, odczekać, czyli już sam proces przygotowywania tej herbaty to już jest e, taka nauka uważności, wyciszenia, skupienia się. Mm, Tak jak wspomniałeś, że ta uważność, żeby już później, jak już siadam z tą filiżanką czy szklanką tego naparu e, wspaniałego, to żeby właśnie zachwycić się, docenić, rozpoznać, jaki to ma aromat, e, jaki to ma bukiet smakowy, jak ja się z tym czuję.
Spokoju.
No faktycznie to jest taki moment wyciszenia i, e, i tej uważności, do której zachęcamy oczywiście, bo to jednak nam służy, takie zatrzymanie się i wyciszenie i taka chwila oddechu i relaksu i tej, i skupienia się na sobie, albo właśnie na tej herbacie.
I tu jest sedno, i tu jest sedno sprawy. Dlatego te kultury i cywilizacje wschodnie czy azjatyckie właśnie odpoczywały w tym momencie. Oni to celebrują do dzisiaj, ale to jest taki jakby moment i stan spokoju, czy to w ciężkiej pracy, która była pewnie do dzisiaj od wieków niestety tam stosowana wśród tych społeczeństw, ale oni wiedzą, że jak jest herbata, to jest spokój. To powoduje zresetowanie ich układu nerwowego i pozwala im pracować w jak największym komforcie. Nie tylko z tego, że ta herbata pozwala pobudzić ich organizm biologicznie, fizycznie, ale też z innej strony sam proces, czy ta czynność picia tej herbaty powoduje spokój w tym zapleczu.
Mhm. Bo sam proces nawet przygotowania e, tej herbaty zielonej w Chinach, czy ogólnie tam na wschodzie, no to jest wręcz jako ceremoniał, e, rytuał. To, to nie jest tak jak u nas picie kawy czy herbaty, że wrzucamy torebkę, saszetkę, zalewamy wrzątkiem i już mamy herbatę.
Oczywiście.
To im się to w głowie nie mieści, że można tak przygotować sobie napar, napój czy w ogóle posiłek, tak, tak w biegu, tak bez, bez jakości.
To dlatego oni nie stosują picia herbaty błyskawicznych czy w tych torebkach instant, które, których odradzam stosować ze względu na te e, związki, na plastik i inne, tak, oczywiście.
Na plastik, który tam jest.
Więc takie,
Są badania na ten temat, to nie jest tak, że nie ma. Są badania na ten temat, jak plastik zawarty w torebkach do herbaty, ile tego plastiku tam jest i jak się przedostaje do naszego organizmu. Także też, jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to może sobie takie informacje znaleźć w internecie, bo są.
oczywiście, że tak. Więc co tu jeszcze można dodać o piciu herbaty?
Dlaczego my pijemy zieloną herbatę i dlaczego zachęcamy do tego?
Ja piję głównie i dlatego, że mi smakuje, czyli mój organizm mówi mi, to mi służy. I ja też doświadczam przez stan mojego ciała, że faktycznie tak jest.
Mhm.
I ja już wiem, kiedy jaką herbatę sobie przygotować. Bo czasami mam ochotę na taką, a czasami mam na taką. I zawsze mnie dziwiło, czemu ludzie przez całe życie na przykład piją tą samą kawę przez czterdzieści lat. Jakiś silny program i nawet nikomu się nie chce milimetr w tą stronę, albo milimetr w tamtą stronę.
Mhm.
Tylko ja uważam, że jakości prozdrowotne, nie ujmując tu kawie, której też są oczywiście, są nie do porówna-, są nie do porównania. Ile tu mamy związków mikro, makro, elementarnych, mówię o zielonych, białych czy nawet czarnych herbatach, w stosunku do kawy palonej, gdzie poprzez wysoką obróbkę termiczną, no jednak jest to bardzo ograniczone.
Mhm. No kawę się pije też dla walorów smakowych, bo pamiętam, jak sama pijam kawę, to byłam wielkim smakoszem kawy.
Więc
No i oczywiście kawa nas pobudza i wiele ludzi e, po przebudzeniu musi się napić kawy, żeby w ogóle się obudzić i zacząć normalnie dzień. A można to zrobić, e, właśnie można tą kawę zastąpić zieloną herbatą. Tylko tak jak e, już <laughs> wspomniałam, wspomnieliśmy, no, zielonej herbaty nie pije się w biegu. Więc tutaj potrzebny, potrzebny jest spokój, cisza, ta chwila na, na przygotowanie tej herbaty i na wypicie i delektowanie się tym naparem.
oczywiście. I to oczywiście, jeszcze tu może taką ciekawostkę informacyjną dodać, że sama roślina, jako krzew herbaty, jest bardzo jakościową rośliną. Rośnie naprawdę w wielu rejonach świata, gdzie ciężko by uprawiać jakąkolwiek inną roślinę. Same związki, które są w tej roślinie, a które my wykorzystujemy, czyli tą tianinę, kofeinę i te mikro, makroelementy, powodują, że ta roślina jest odporna na szkodniki, choroby, różne problemy, które mogą spotkać roślinę w różnych uwarunkowaniach jej występowania i taką samą jakość sobie aplikujemy informacje do naszego organizmu. Dlatego ona tak cennie służy naszemu zdrowiu i, i ciału. Więc z własnego doświadczenia, bo zawsze tak mówię i tak przekazuję informacje, mogę polecić, żeby jeszcze raz zrewidować swoje pojęcie i podejście do spożywania herbat.
Mhm.
Głównie zielonych.
Tak, że warto, warto właśnie spróbować i zmienić swoje nawyki, no bo wiadomo, jeżeli ktoś całe życie pił właśnie czarną herbatę, czy to z cytryną, czy z miodem, czy z cukrem, wiadomo, że czy, czy gorzką, każdy pije inaczej, czy kawę, żeby właśnie wzbogacić, wzbogacić i wprowadzić do swojej diety herbatę zieloną, która ma mnóstwo cennych właściwości prozdrowotnych dla naszego zdrowia, dla naszego organizmu. No i plus te właściwości odmładzające, więc myślę, że tutaj, że tu wiele pań mogłoby się zastanowić, czy nie warto spróbować, ale od jakościowej liściastej zielonej herbaty i nie zacząć właśnie pić regularnie, ale tutaj też z naciskiem na jakość wody, no bo jeżeli woda jest twarda i zagotujemy ją w czajniku z kamieniem, no to ten napar z tej zielonej herbaty myślę, że będzie okropny, niesmaczny, więc tutaj jednak sposób przygotowania i jakość wody bardzo mocno wpływa na jakość naparu z tej zielonej herbaty.
Oczywiście, a z wody kranowej, jak wspomniałaś, może być wręcz szkodliwy, bo może wyciągać z tych liści więcej różnych niezalecanych dla organizmu elementów. Bo zajdą związki reakcyjne, chemiczne, które są w tej wodzie, no i herbata spowoduje, no, że będą skutki odwrotne do tych, które byśmy chcieli, aby były.
Do zamierzonych.
Do zamierzonych, dokładnie.
Mhm.
Więc dlatego do sporządzania takiej najprostszej herbaty, która nam smakuje, jest, jest bezcennym składnikiem ta woda, o której często mówiliśmy. Wtedy w połączeniu z bardzo jakościowym suszem herbaty zielonej, które nie są wcale drogie, jest coraz więcej miejsc, w których można zakupić nawet niewielkie próbki opisane tej herbaty takiej czy innej i znaleźć ten swój smak. To jest taka zabawa w poszukiwacza informacji. To może być smak herbaty. Niektórzy to robią na inną skalę lub szerszą, tak jak, tak jak my, prawda, Ewelina, nie? Ale herbata to jest taki dobry starter.
Mhm.
uważności, takiej wewnętrznego odczuwania efektów.
Ja bym tutaj jeszcze dodała, że mm, picie zielonej herbaty i zwrócenie na nią uwagi może być tym takim pierwszym krokiem ku jakości, ku zmiany właśnie nawyków, ku tej uważności, spokoju, czyli coś, co myślę, że każdemu wzbogaci tą jakość życia.
Oczywiście to, co uda się zaobserwować i osiągnąć na przykładzie eksperymentalnego tutaj spożywania herbaty, można przenieść również na przykład na gotowanie albo na inne elementy życia. Przez tą właśnie obserwację, odbierania informacji. I to musi dać efekty prozdrowotne, dla których wszystkim, dla których wszystkim tutaj nam zależy. Jeszcze tutaj właśnie bym dodał, że wiele kosmetyków czy wyrobów rzekomo kosmetycznych jest na bazie herbaty, no ale to niestety są tylko substytuty chemiczne.
Ale mówisz o herbacie zielonej.
Oczywiście, bo ja zawsze powtarzam, że najlepszy kosmetyk, tu głównie dla pań, ale nie tylko, zainteresowanych tematem kosmetyków, to jest taki, który można zjeść.
Czyli naturalny, tak, bo wszystko, co nakładamy na skórę, no przedostaje się do krwiobiegu.
Dokładnie. A...
O tym mam, o tym mówię na swoim kanale Krystaliczny Strumień Świadomości. Jest tam taki odcinek, że mówię właśnie o tych kosmetykach, gdzie, które są chemiczne, e, mają dużo szkodliwych związków i tonami nakładamy latami na, na swoje ciało, na skórę.
Mhm.
No i oczywiście to wszystko się przedostaje do krwiobiegu, no i zatruwa nasz organizm. Więc pójście w takie naturalne, naturalne kosmetyki bazujące, tak jak tutaj mówimy o herbacie zielonej, no na pewno herbatę, składnik herbaty zielonej jako kosmetyk działa przeciwgrzybiczo, przeciwzapalnie przy leczeniu jamy ustnej. To na pewno, to wiem.
Oczywiście. Są w naturalnej medycynie chińskiej, tak zwanej popularnej, no to jest ogrom produktów na jej bazie. To też nie wynika znikąd. O tym, co wspomniałem informacyjnie, ze względu na jakość samej rośliny.
Mhm.
No ciężko tutaj porównać do którejś mi znanej.
Mhm.
Przez jej bogactwo odmian i właściwości, tak, gatunkowe.
Ale to widać, ale to widać na samych Azjatach, że oni wyglądają młodziej, dłużej żyją, mają inną jakość ciała, są zdrowsi. No porównując Azjatów do Europejczyków, no to zdecydowanie oni są na plus.
Oczywiście, ale do tego też to jest też efekt innych elementów, prawda, o których tutaj nie będziemy wspominać. Czyli podsumowując, zachęcamy jeszcze raz do zwrócenia ponownie uwagi na konsumpcję jakościowej herbaty, przede wszystkim zielonej, ale oczywiście i biała, i czarna, i czerwona jest jak najbardziej interesująca. Tu warto sobie tutaj poeksperymentować.
Poeksperymentować i, i wybrać ten idealny smak dla samego siebie, ale też te smaki się zmieniają, bo przecież wiadomo, że mm, jeden smak nam smakuje, teraz jesteśmy zachwyceni, ale za jakiś czas już, już nam się nudzi i szukamy kolejnego sma- smaczka tak zwanego. Więc warto sobie tu eksplor- eksplorować i y, duży nacisk też należy położyć na, te, na jakość wody, no i też te mm, urządzenia, w których przygotujemy e, to, ten napar, czyli właśnie szklany czajnik, szklany zaparzacz, filiżanka. Jeżeli lubimy celebrować, no to warto mieć jakąś swoją ulubioną, piękną filiżaneczkę, czy szklankę, czy kubeczek, czy cokolwiek, żeby delektować się też wizualnie.
Oczywiście i to może być dla wielu taki moment, o, czyli mogę sobie stworzyć zaplecze informacyjno-odczuwalne na planie fizycznym, na przykład z tą filiżanką herbaty i tak samo je przenieść i zauważyć na to zaplecze informacyjno-energetyczne. Bo tutaj mogę się podzielić, ja przez większość dnia jestem tak, jakbym pił tą herbatę. W spokoju, w niezależności informacyjnej od takiego szumu. Jest spokojna przestrzeń, która właśnie jest prozdrowotna.
Mhm.
Jakby ktoś do tego tak podszedł, to naprawdę spotęguje jeszcze te efekty samego fizycznego jej spożywania.
Tak, i polecamy i zachęcamy właśnie zieloną herbatę. Sami stosujemy, pijemy regularnie. Dlatego chcieliśmy się tutaj tą wiedzą i tym naszym doświadczeniem podzielić. Myślę, że zakończymy to, na, to, tą naszą rozmowę, więc dziękujemy za uwagę. No i do zobaczenia następnym razem.